Witam Państwa trzeciego września. Komitety wyborcze do północy dnia dzisiejszego mogą składać podpisy. Kto zbierze, zobaczymy. W ciągu najbliższych dni będą komunikaty, kto przyniósł odpowiednią ilość prawdziwych podpisów i będziemy wiedzieli, kto wystartuje w wyborach parlamentarnych. Walka wyborcza niemniej jednak już się rozpoczęła i to w paskudnym stylu. Otóż niedawni partnerzy w Konfederacji dzisiaj donoszą na siebie do prokuratury. Otóż pan Paweł Wyrzykowski z partii Korwin zamierza zawiadomić prokuraturę o podejrzeniu popełnienia przestępstwa przez skutecznych Liroya. Chodzi o zbieranie podpisów i czy skuteczni robią to zgodnie z prawem. Paweł Dulski ze Skutecznych twierdzi, że Wyrzykowski zamieścił fejkowe zdjęcie i próbował siłą wejść do pomieszczenia, w którym komisja sprawdzała podpisy. E, oczywiście szczegółów tutaj zbyt wiele nie ma w tym komunikacie, jednak podejrzewam, że sami korwinowcy podsunęli skutecznym karty z lipnymi podpisami, a teraz zawiadamiają prokuraturę. Obie strony straszą się nawzajem więzieniem, no a pomyśleć, że jeszcze kilka miesięcy temu byli w jednym ugrupowaniu. A tak w ogóle to Korwin startuje jako Korwin czy jako Konfederacja, S L D jako S L D czy jako Lewica. Niektórzy są w dwóch partiach naraz w czasie jednej kampanii i ciekaw jestem, czy Państwowa Komisja Wyborcza taki stan rzeczy będzie tolerować. Tak czy siak plankton polityczny podkłada sobie świnie. Bardzo łatwo jest komuś wlepić fałszywe podpisy, dlatego ja zawsze apelowałem przy wszystkich kampaniach wyborczych, żeby osoby, które przynoszą kartkę z podpisami, nie znamy tych ludzi, no, trzeba było odnotowywać, która karta pochodzi od kogo. Jeżeli, jeżeli skutecznie tego nie zrobili, no to nie specjalnie mają dowody, że ktoś im podłożył świnię. Gdyby to robili, to by wiedzieli przynajmniej kto. No ale doświadczenie w polityce trzeba zdobywać latami i uczyć się na własnych błędach. Tak czy siak, paskudna sprawa. Skoro mówimy o paskudnych sprawach, no to do Lecha Wałęsy pofatygowali się dziennikarze z Ukrainy celem przeprowadzenia wywiadu. Byli przekonani, że Lech Wałęsa to mędrzec i bohater, ale się srodze rozczarowali. Swoimi spostrzeżeniami podzielili się z publicznością, pisząc: panowie redaktorzy z Ukrainy, bardziej nadętego, samolubnego i grubego indyka ja w swoim życiu dziennikarza jeszcze nie spotkałem. Wałęsa to klasyczny przykład, nie daj Boże, z Iwana Pana. Hochsztapler lat osiemdziesiątych, którego fala historii przypadkowo wyniosła na wyżyny. No, <laughs> Ciekawe też spostrzeżenie na obrazie, który na ścianie u Lecha Wałęsy wisi za plecami fotografujących się dziennikarzy z Lechem Wałęsą. Jest to ostatnia wieczerza. No to w postać Jezusa Chrystusa wciela się sam Wałęsa. Takie to ma mniemanie o sobie. Myślę sobie, że naj, najlepsza jest najgorsza prawda niż życie w fałszywym przekonaniu, że mieli do czynienia z kimś naprawdę wielkim i szlachetnym. U nas z kolei się mówi, bo oni o tym Iwanie, nie daj Boże z Iwana Pana, u nas się mówi, nie masz większego tyrana, niż z chama zrobić pana. No ale widać, bratnie narody słowiańskie mają bardzo podobne spostrzeżenia, uwiecznione w przysłowiach i porzekadłach. <laughs> Widać, że jeszcze są ludzie na świecie, którzy traktują Lecha Wałęsę jako osobę interesującą i powiem, powiedzmy sobie szczerze, nie pierwsi ci młodzi dziennikarze rozczarowali się, mając do czynienia z Lechem Wałęsą w bliskiej odległości. Platforma Obywatelska natomiast posłuchała doradców z Izraela. Wczoraj o tym mówiłem, że wynajęli sobie taką firmę izraelską, która tutaj miała im poprowadzić kampanię i zalecili ci eksperci izraelscy schować Schetynę, bo tam ani ładny, ani mądry. To podobno wywołało wściekłość u samego Schetyny, niemniej jednak a efekt jest. Grzegorz Schetyna będzie schowany, a przynajmniej wyprowadzony z pierwszej linii natarcia. Wystartuje nie z Warszawy, tak jak to planowano pierwotnie, ale z rodzinnego Wrocławia, ustępując miejsca Kidawie Błońskiej. Już nawet chciały na jakąś debatę się ustawiać z Jarosławem Kaczyńskim, też startującym z Warszawy. Widać, do tego wydarzenia nie dojdzie. Pani Kidawa-Błońska zapewnia, że trzeba skończyć z mową nienawiści. Czy to oznacza, że największa intelektualistka opozycji Jachira nie wystartuje w wyborach? No, ciekawe. Kidawa ma obiecane też, że zostanie premierem. W zasadzie premierką, w zasadzie premierą, a może premierzycą, nie wiem. Jeśli Koalicja Obywatelska wygra wybory oczywiście, czyli <laughs> można obiecać wszystko. A Schetyna chyba w tej sytuacji, gdy wygra Platforma wybory, no to zostanie papieżem, to sobie będzie żałował. Myślę, że Grzegorz pogodził się z klęską wyborczą, rozdaje fuchy, których nigdy nie będzie realnie można skonsumować. Budce niech obieca gubernatorstwo Natalu, a Brejzie Madagaskar, czyli wynik dziewiętnaście procent jest jak najbardziej do tego ugrupowania w zasięgu ręki. Senator Rulewski natomiast twierdzi, że Kidawa powinna zostać prezydentem, no prezydentką. No ja pytam, czemu nie chińskim cesarzem, panie senatorze?
I zwróciliśmy uwagę, że jednak Platforma Obywatelska naśladuje PiS, a w, a w jakim to zakresie? Otóż lider będzie rządził z tylnego siedzenia jako szeregowy poseł. Za to był piętnowany oczywiście Jarosław Kaczyński, a że to niekonstytucyjne i w ogóle grzech śmiertelny jakiś, i że lider ugrupowania wygrywającego wybory powinien być premierem automatycznie. No a tutaj, jak się okazuje, przyszło co do czego, poszli po rozum do głowy i się okazuje, że Schetyna jako lider nie będzie ani, powiedzmy, czołowym takim fajterem w kampanii wyborczej, a już na pewno nie będzie, nie będzie premierem. No widać to, co dobre efekty dało Prawu i Sprawiedliwości, niekoniecznie musi dać sukces Platformie Obywatelskiej. No oczywiście nas to zupełnie nie martwi, ale pamiętają Państwo, ile to było wrzasku, że niech Kaczyński zostanie premierem, a do czego to podobne, a że ma tam jakieś tam, yy, prawda, kukiełki, którymi się posługuje i prezydenta, i premiera, a sam się chowa. No a Platforma, proszę bardzo, srubudu, jak izraelscy eksperci doradzili, w te pędy dawaj to robić. Skoro jesteśmy przy opozycyjnych wariactwach, no to Joanna Staniszkis, radna Nowoczesnej, córka Jadwigi, radna Nowoczesnej w Warszawie, dostała siedemnaste miejsce na liście, no i wycofuje się z wyborów. Jadwiga, matka Joanny, jednak nie wypyskowała kariery córeczce, krytykując Prawo i Sprawiedliwość. Kiedyś Jadwiga Staniszkis umizgiwała się do Prawa i Sprawiedliwości, widziała w Jarosławie Kaczyńskim prezydenta, a Tuska odsądzała od czci i wiary. Twierdzi teraz, że PiS ośmielił lumpiarstwo. Jadwiga, czyli matka, niegdyś pracowała po studiach na Uniwersytecie Warszawskim z takimi figurami jak Waldemar Kuczyński, Smolar, Bauman, Brus, Kołakowski, no i była kumpelą Blumsteina, Lityńskiego i samego Michnika. Wielu widziało w niej stronniczkę prawicy, no ale powiedzmy, że żadna z jej diagnoz nigdy się nie sprawdziła, więc nie wiem, dlaczego przez tyle lat pani Jadwiga Staniszkis była traktowana jak jakaś wyrocznia prawicy. Ona nigdy mi nie robiła jakiegoś specjalnego wrażenia. No ale i na córce poznali się peowcy, czyli jak na siedemnaste miejsce, a to, to ona już nie. Jak nie, to, czyli rozumiem, że jak się ma siedemnaste miejsce na liście, to już praworządność nie jest zagrożona, tak? I można machnąć ręką. No dobra. Eee, a jednak, a jednak, a jednak, to nie było takie wszystko proste, bo w ostatniej chwili okazało się, że pani Joanna Staniszkis wystartuje, ale z P S L-u i dostała trzecie miejsce, czyli jak z trzeciego, to praworządność jest zagrożona, tak, oczywiście. Widzimy też, że materializuje się koalicja Nowoczesnej i Kukiza.
No a jak Platforma Obywatelska rządzi? Widać w Warszawie. Wyszło na jaw, na jaw, że rura pękła. No, cóż by innego. Dziennikarze zapytali prezydenta Trzaskowskiego o to, czy wykonawcy oczyszczalni poniosą odpowiedzialność. No i też wyszło na jaw, że już ich firmy poupadały. <laughs> No, Trzaskowski wykrył, że lekceważono przeglądy techniczne tuneli i z pracy wyleci wiceprezes yy, Miejskiego Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji. No a dlaczego nie sam yy, Trzaskowski albo jakiś wiceprezydent odpowiedzialny za infrastrukturę? Jak się okazało, że jakiś niefrasobliwy sędzia z resortu yy, korespondował yy, w sieci, no to żądano głowy yy, samego Ziobry. A no to ja też uważam, że w sytuacji takiego paskudnego marnotrawstwa i niefrasobliwości powinien przynajmniej wiceprezydent odpowiedzialny za infrastrukturę wylecieć, a nie jakiś tam wiceprezes M P W I K u, któregoś tam pewnie wsadzą i tak po cichutku na nie najgorszą fuchę, to pewne jak amen w pacierzu. No ale zainkasować cztery miliardy złotych i upaść? Wielki talent. E, prawdziwe zuchy. E, firmy upadły, ale no szefowie chyba żyją. No to firma firmą, proszę szukać tych ludzi, którzy podpisywali kwity, bo myślę sobie, że ich konta wcale nie są puste. Inny gwiazdor opozycji, Jacek Żakowski, rezonujący w Radio Tok F M, postanowił ruszyć z odsieczą i zaczął zbierać podpisy dla startującego do Senatu Pawła Kasprzaka, lidera Obywateli R P. To ci, co się tam wydziczali zawsze w czasie miesięcznic smoleńskich i przy paru innych okazjach. I w ciągu godziny redaktor Żakowski w centrum Warszawy, czyli w tym Lemingowie, zebrał, moi drodzy, rekordową ilość czterech, czterech podpisów. Godzinę. Dobry ma przerób chłop. <laughs> No, myślę, że prawdziwy rekordzista, wielki talent. <laughs> No, myślę sobie, że przechodnie mogli po prostu mieć wrażenie, że redaktor Żakowski rozdaje autografy, <laughs> dlatego unikali go jak diabeł święconej wody. No, sprawy zagraniczne. Otóż rozpoczął się rok szkolny, martwimy się o uczniów, a w Niemczech okazuje się, że trzydzieści procent uczniów to dzieci imigrantów i pojawia się bariera językowa. Wobec tego trzeba zatrudniać nauczycieli znających na przykład język turecki. Dzieci z rodzin imigrantów nie znają niemieckiego, spada poziom nauczania, żyją w środowisku hermetycznym, gdzie mówi się wyłącznie w języku ojczystym, a nie po niemiecku. W szkole mają trudności, też obniża to poziom pozostałych uczniów. Próby zmiany tego stanu rzeczy wywołują z kolei o oskarżenia o rasizm. Tak źle i tak niedobrze. No cóż.
W Paryżu natomiast piętnaście feministek, muzułmanek i L G B T-ciarek zaprotestowało przeciwko zakazowi wchodzenia do basenu na pływalni w islamskich strojach kąpielowych w burkini. To jest taki kombinezon zakrywający całe ciało oprócz twarzy. No jak zaprotestowały? A weszły do basenu w ciuchach. Krzyczały, że rasiści im nie przeszkodzą, no czyli urządziły sobie kąpiel i pranie w jednym, niech jeszcze nasikają do wody, to i kibel w jednym. Ekolodzy oczywiście w takiej sytuacji pochwalą. I sprawa ciekawostki ukraińskie. Otóż parlament Ukrainy zadecydował, że od roku przyszłego zostanie zniesiony immunitet poselski na Ukrainie. A zapowiadał to w czasie kampanii wyborczej prezydent Żeleński jako antidotum na korupcję. Posłowie nie będą odpowiadać za decyzje polityczne, głosowania czy przemowy, natomiast za awantury, bójki, kradzieże czy przemyt bursztynu, jak mówi Żeleński. Planuje też zmniejszenie parlamentu o jedną trzecią z czterystu pięćdziesięciu do trzystu i wprowadzenie proporcjonalnego systemu wyborczego. Będzie też konieczna znajomość języka ukraińskiego urzędowego, by kandydować. Wielu deputowanych mówiło wyłącznie po rosyjsku i teraz nie będą mogli brać udziału w życiu politycznym. Jeśli chodzi o ordynację wyborczą na Ukrainie, to obecnie połowę deputowanych wybiera się w jakim wielomandatowym okręgu obejmującym cały kraj, a drugą połowę, drugą połowę w okręgach jednomandatowych. No i co? I to nie zapobiegło ani korupcji, ani, ani wybieraniu rozmaitych łapserdaków, także Paweł Kukiz opowiadał bajki Polakom, a można było sprawdzić na bliskiej zagranicy, że okręgi jednomandatowe wcale nie zapobiegają patologizacji systemu demokratycznego. No i też taka ciekawostka, dwadzieścia sześć foteli poselskich będzie pustych w czasie kadencji. To symbol okupacji Krymu i Donbasu. No widać, że Żeleński e, zaczyna reformować państwo z przytupem. Zobaczymy, czy nie będzie jakiegoś oporu starych sił politycznych. Może będzie to pewne, tylko czy będzie opór skuteczny. Przejdę teraz do kalendarium, moi drodzy. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku powstanie styczniowe, zwycięstwo powstańców w bitwie pod Panasówką, to koło Biłgoraja. W tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku ponad dziewięćdziesiąt procent głosujących w referendum opowiedziało się przeciwko utworzeniu samodzielnego kraju górnośląskiego w ramach Niemiec. No a, a od nas to chcą, żeby autonomia śląska była, sami tego odmawiali. W trzydziestym dziewiątym kampania wrześniowa, utworzono Legion Czechów i Słowaków. Co ciekawe, na terytorium Polski znaleźli Czesi i Słowacy, utworzono z nich Legion. Ale ciekawostką jest też to, że z drugiej strony Słowacy uczestniczyli w najeździe na Polskę, a i tutaj w okolicach Podhala zajęli nawet kawałek terytorium i to im łaskawy Hitler sojusznik przydzielił do ich tego marionetkowego państwa, czyli Słowacy byli po obu stronach frontu w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, i po stronie polskiej, i przeciw Polsce. W siedemdziesiątym trzecim premiera filmu wojennego Hubal w reżyserii Bogdana Poręby. Wczoraj telewizja publiczna po raz kolejny wyświetliła ten bardzo piękny film i też taka anegdota z mojego osobistego życia <laughs> politycznego. Otóż w, na którymś z chyba Marszów Niepodległości, nie pamiętam, czy to był Marsz Niepodległości, czy jakieś inne wydarzenie, tak publicznie pochwaliłem ten film. No, Figa już dokazuje. Publicznie pochwaliłem ten film. No i jeden z publicystów Gazety Polskiej wówczas zdiagnozował, że skoro Marian Kowalski chwali Hubala, a Hubala nakręcił Poręba, to był taki, powiedzmy sobie, zwolennik panslawianizmu, Poręba, czyli no opcji prorosyjskiej, jak można to tłumaczyć, no to od razu ten publicysta, którego tutaj już, tak powiem, nie będę piętnował po nazwisku, wysnuł wniosek, że ja też jestem prorosyjski, na ten temat napisał obszerny tekst. No a teraz telewizja wyświetla ten film. Chyba nikt nie będzie posądzał obecnej ekipy kierującej telewizją publiczną o jakieś sympatie proputinowskie. No i też bym prosił, żeby ktoś przynajmniej jednym zdaniem się wycofał z tych oskarżeń wobec mojej skromnej osoby. No jednak będę mile zaskoczony, jak do takiego dementi dojdzie. W tysiąc dwieście sześćdziesiątym roku świat Mamelucy, czyli tacy niewolnicy państwowi, którzy z czasem z takich wojowników państwowych pochodzących z jeńców, niewolników, przejęli władzę na przykład w Egipcie, stali się taką warstwą rządzącą rycerską jakby, pokonali Mongołów w bitwie pod Ain Jalut, no to na Bliskim Wschodzie, chyba Syria obecna. To zahamowało mongolską ekspansję na Bliski Wschód, no chcieli Egipt także Mongołowie podbić. W tysiąc sześćset dwunastym druga wojna polsko-rosyjska miała miejsce, druga w ciągu trzech dni nieudana próba odsieczy dla obrażonej na Kremlu polskiej załogi podjęta przez hetmana Chodkiewicza. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku Francja, Wielka Brytania, Nowa Zelandia i Australia wypowiedziały wojnę trzeciej Rzeszy. Rozpoczęła się tak zwana dziwna wojna. Nie wojowali z Niemcami. czterdziesty trzeci. Lądowanie wojsk brytyjsko-kanadyjskich w Kalabrii we Włoszech, na południu Włoch. W czterdziestym piątym działania wojenne w Arktyce. Moi drodzy, na ziemi północno-wschodniej, na północ od Spitsbergenu skapitulowali członkowie ekspedycji meteorologicznej pod wodzą Wilhelma Dege, stając się ostatnim kapitulującym niemieckim oddziałem biorącym udział w drugiej wojnie światowej.
W osiemdziesiątym czwartym roku weszła w życie nowa Konstytucja Republiki Południowej Afryki, która zastąpiła urząd premiera urzędem prezydenta o szerokich kompetencjach i ustanowiła trzy izby parlamentu dla białych, dla Hindusów i dla rasy mieszanej. Wyłączali wciąż ludność czarną. W dziewięćdziesiątym trzecim prezydenci Ukrainy Kuczma i Rosji Jelcyn podpisali na Krymie porozumienie o przekazaniu Rosji przez Ukrainę większości floty czarnomorskiej i głowic jądrowych w zamian za redukcję ukraińskiego długu. No, obiecałem też nie ruszać granicy. W dziewięćdziesiątym dziewiątym założono Ukraiński Uniwersytet Islamski w Doniecku. Istniał tylko przez pięć lat do roku dwa tysiące czwartego. W dwa tysiące czwartym roku szkoła w Biesłanie w Osetii Północnej w Rosji została odbita z rąk napastników przez rosyjskie siły specjalne. Podczas akcji zginęło trzysta osiemdziesiąt pięć osób, a ponad siedemset odniosło obrażenia. No to piękna akcja. W dwa tysiące dziewiątym roku na cmentarzu w Los Angeles został pochowany Michael Jackson. Urodzili się w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym Danuta Siedzikówna, polska sanitariuszka Armii Krajowej, pseudonim Inka, zamordowana przez komunistów w roku czterdziestym szóstym. W trzydziestym drugim roku urodził się Jerzy Łojek, polski historyk, zmarły w osiemdziesiątym szóstym. Akurat był autorem między innymi kalendarza historycznego. Bardzo ciekawa książka, kto z Państwa może gdzieś ją znaleźć, to polecam. Cała historia Polski, opisana z innej perspektywy. No <laughs> oczywiście z innej, bo to był już historyk, powiedzmy sobie, który mówił prawdę i, i można było tę prawdę poznać z jego prac, które początkowo były wydawane w takim tak zwanym drugim obiegu, ale to wydawnictwo jest już z początku lat dziewięćdziesiątych. Polecam. Naprawdę doskonała książka. Jerzy Łojek, Kalendarz historyczny, polemiczna historia Polski. Był żonaty z Bożeną Mamontowicz-Łojek, która spełniając testament męża zaangażowała się na rzecz upamiętnienia zbrodni katyńskiej. Właśnie profesor Łojek sprawą katyńską też się zajmował jeszcze za komuny, gdy to było zabronione. Współtworzyła małżonka pana profesora Stowarzyszenie Rodziny Katyńskie. Zginęła dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku w katastrofie smoleńskiej. W sześćdziesiątym czwartym roku urodził się Bogdan Łyszkiewicz, muzyk, członek zespołu Chłopcy z Placu Broni, zginął w wypadku w roku dwutysięcznym. A w siedemdziesiątym szóstym roku urodzili się bracia Karnowscy. Zmarli w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym Mieczysław Fogg, przedwojenny, a i powojenny piosenkarz.
No tak, czy słyszał pan, że firmy budujące warszawską oczyszczalnię już nie istnieją, bo zbankrutowały? No tak, o tym mówiłem w moim komentarzu. Rzecznik, e, pani rzecznik to dzisiaj obok pana Trzaskowskiego stojąca powiedziała, <laughs> że tak, że poupadały. No ale ja mówię, firmy poupadały, ale ludzie żyją. Co mi tam firmy? Ludzi trzeba za dupę brać. Czy uważa pan, że wizyta wiceprezydenta Stanów Zjednoczonych była dla Polaków korzystna? Mówi się, że przyleciał załatwić tylko swoje sprawy. No, uważam, że była korzystna z wielu powodów. Po pierwsze, z powodów takich propagandowych, historycznych, gdzie przedstawione zostały prawdziwa, prawdziwe przyczyny i sprawcy drugiej wojny światowej. Polska została pokazana w jak najlepszym świetle. Nikt nie gadał ani o żadnych roszczeniach żydowskich, ani o polskich obozach śmierci, czyli te paskudne oszczerstwa wobec naszego narodu. Przez wiele lat uprawiane także przez prezydentów różnych, na przykład przez Obamę. To nie miało miejsca. Ponadto została podpisana ta umowa o ufundowaniu w Polsce tej hurtowni gazu amerykańskiego, z której będą mogli korzystać między innymi Ukraina, być może kraje nadbałtyckie, już to jest korzystne. No, zostały też ustalone zwolnienia niektórych firm, firm amerykańskich z, z podatków. To e, robimy interesy. Dzisiaj szczególnie tym się poseł Apel emocjonował od Kukiza, że tu Amerykanie uzyskali zwolnienie z podatku swoich firm. Tak, tylko z drugiej zaś strony nam zależy na inwestycjach amerykańskich, więc muszą, że tak powiem, być zachęcone do działalności gospodarczej w Polsce i zwolnienie z podatków jest taką metodą yy, otwarcia rynku dla takich firm. Ja przypomnę, że jednak Stany Zjednoczone w wymianie handlowej z Polską są, że tak powiem, poza pierwszą piątką i tutaj się bilansujemy, czyli mniej więcej tyle kupujemy, co sprzedajemy. Największymi naszymi partnerami handlowymi są nadal niestety Niemcy, Chiny i Rosja, a zwłaszcza w przypadku chińskim to się nijak nie bilansuje, oni nam sprzedają nawet trzynaście razy, za trzynaście razy większe kwoty niż od nas kupują. Czyli ta wizyta prezydenta Stanów Zjednoczonych, kolejne kontrakty, uważam, są korzystne, nam zależy na ściągnięciu amerykańskiego kapitału, bo jeżeli będą mieć tu inwestycje, tym bardziej by im się opłacało bronić Polskę, jak będą mieli tutaj pieniądze zainwestowane. I to w takie projekty, powiedzmy sobie, wieloletnie, jak na przykład sprawy energetyczne, które wymagają zbudowania bardzo drogiej infrastruktury. Także tak, to był, to był naprawdę sukces. Nikt nie może mówić, że jesteśmy izolowani, się nikt nami nie interesuje. Tyle ciepłych słów, ale i powiedzmy konkretów o naturze gospodarczej mówi swoje. Tak, tak samo ta sprawa G pięć została podjęta. Do tej pory to mieliśmy brać od Chińczyków, a wiemy, że Chińczycy prowadzą przy pomocy tych wyższych technologii działalność, mówiąc krótko, szpiegowską i to wobec nie tylko rządów, firm, ale zwykłych, prywatnych ludzi na masową skalę. Ta, ta, także ta technologia pozyskana ze Stanów Zjednoczonych uchroni nas przed uzależnieniem gospodarczym jeszcze większym od komunistycznych Chin.
Co pan na to, że Małgorzata Kidawa-Błońska została dziś ogłoszona kandydatką na premiera? Od lat bo pomagało, domagało się, żeby na czele rządu stał szef partii, a tymczasem wystawiają Kidawę i Schetynę. Też mówiłem w moim komentarzu, to jest skandal, bo do tej pory tej Kaczyńskiego, prawda, chcieli żywcem obedrzeć ze skóry, że nie został premierem, a Schetyna robi to samo. Ale nie miejmy złudzeń, wiadomo, że da mianowanie już tak, że tak powiem, to jest takie raczej honorowe. Wiadomo, że Platforma nie będzie miała najmniejszych szans tworzenia rządu, a pani Kidawa-Błońska chyba nie ma kompetencji do rządzenia, bo to jednak jest taka osoba, powiedzmy sobie, która do tej pory nie brała udziału w takim, w partyjniackiej naparzance. Była dość sprawną, sprawnym wicemarszałkiem Sejmu, to oczywiście, no, ale rząd to zupełnie co innego. Myślę, że Schetyna zdał sobie sprawę z tego, że nie ma co się tutaj nadwyrężać. Ci żydowscy doradcy doradzili mu wycofanie się z kampanii, no z oczywistych powodów, jest osobą raczej antypatyczną i jednak kobieta, którą się będzie bez przerwy pokazywało, że proszę bardzo, dla nas Polaków, no kobieta, zwłaszcza taka w wieku takim mat, matronalnym, dobrze się kojarzy, taka matka, więcej może zyskać głosów od takich, powiedzmy, naiwniaków politycznych niż wiecznie rozchełstany i rozjazgotany Grzegorz Schetyna. Czy słyszał pan o zabójstwie w zeszłym tygodniu w Niemczech Gruzina, który szukał w Niemczech azylu? Jego zabójca próbował uciec do Rosji. Nie, nie słyszałem tego. Prosiłbym na maila mi podesłać, gdzie takie informacje są, to ja będę miał już jakiś punkt zaczepienia, żeby poszperać. Też jestem ciekaw, o co tam chodziło. Czy mamy jeszcze coś? Reżyserka pokazuje, że to wszystko na dzisiaj. Zobaczymy, no bo dzisiaj do północy można składać podpisy. Kto zbierze, kto nie zbierze, podkładanie świnek takich dawnym kolegom. No bardzo paskudnie, panowie konfederaci, pokazujecie swoje prawdziwe oblicze. Nie po raz pierwszy zresztą, a i zapewne nie po raz ostatni. Tym niemiłym akcentem kończę dzisiejszy komentarz. Życzę Państwu spokojnej nocy. Jutro spotkamy się nieco wcześniej, czyli zapewne koło godziny dziewiętnastej trzydzieści i tak będzie do końca tego tygodnia. Dobranoc. Czołem Wielkiej Polsce.